Jakiś czas temu rozpoczęłaś współpracę z Fargotex Group. Jestem przekonana, że jako tak rozpoznawalna osoba dostajesz mnóstwo takich propozycji, więc dlaczego Fargotex, dlaczego Magic Home?
To był dla mnie ogromny zaszczyt, jak poproszono mnie o to, żebym została ambasadorem wizerunkowym tkanin z serii Magic Home dla Fargotex Group. Dlaczego to ogromny zaszczyt? Dlatego, że ja miałam możliwość przetestowania i każdego dnia mam możliwość testowania możliwości tych tkanin. One są naprawdę magiczne. To są tkaniny, które nie przyjmują plam, które są plamoodporne, które są hydrofobowe. To są tkaniny, które pozwalają mieć meble w domu przez długie, długie lata w nieskazitelnej czystości. A jak wiesz, wygląd jest dla mnie ważny, ale też i używanie i praktyczność jest bardzo ważna. Ja całym sercem i całą sobą jestem za produktami tej firmy, bo to są produkty idealne, piękne, o pięknych strukturach, pięknych kolorach, bardzo wszechstronne, każdy znajdzie coś dla siebie. Tu są nieprawdopodobne kolekcje i przede wszystkim stuprocentowo praktyczne, czyli to usuwanie plam przy pomocy bardzo łatwo i tanich, łatwo dostępnych produktów da możliwość utrzymywania domu w nieskazitelnej czystości, a to jest dla mnie świat idealny.
No tak, bo masz dwójkę dzieci i dwójka dzieci równa się dużo plam, prawda?
Dwójka dzieci, psy, Radosław i ogólnie bardzo przebogate życie towarzyskie, bo bardzo dużo się dzieje u mnie w domu i ja naprawdę jestem wdzięczna grupie Fargotex, że zdjęła mi z głowy ten problem zastanawiania się, co by było gdyby coś się rozlało albo gdyby moje dzieci chciały zapisać coś na kanapie.
Czyli dużo się dzieje.
Jest tysiące takich ułatwień, które właśnie dzięki tkaninom Magic Home u mnie w domu są zastosowane. To jest naprawdę wspaniała rzecz, a co jest ważne, jest to niewiele, naprawdę niewiele droższy produkt niż produkty nie posiadające tych funkcji, a standardowych. Więc to jest naprawdę bardzo dobra rzecz.
Widać po tobie, że w to wierzysz.
Oczywiście, że tak. Ja, drodzy Państwo, wypróbowałam tych produktów na sobie, wypróbowałam je u siebie w domu i bardzo dobrze znam możliwości tych tkanin i co więcej, im dalej w las, tym bardziej się cieszę, że je mam.
Chyba mnie też Małgosia przekonała do tkanin Fargotex. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.